Dzień dobry, nazywam się Tomasz Nowak. Zawodowo działam jako agent nieruchomości i prowadzę swoją agencję nieruchomości Nowak Estate w Krakowie. Pomagam swoim klientom sprzedawać i kupować domy, mieszkania, działki. I zawsze moimi klientami są dorośli. A przecież w tych mieszkaniach czy domach bardzo często mieszkają dzieci, które mają swoje upodobania i przyzwyczajenia. Dzieci lubią się bawić, mają swoje zainteresowania specyficzne i oczywiście potrzebują do tego odpowiedniej przestrzeni. I na pewno nieraz chciałyby wspólnie z rodzicami zdecydować o tym, który dom czy mieszkanie właśnie kupują. I na pewno nieraz chciałyby zdecydować, jak ten dom wyglądałby w środku i w co byłby wyposażony. W związku z tym postanowiłem oddać głos dzieciom i zapytać ich, co one w ogóle sądzą o nieruchomościach. Dzisiejsze spotkanie jest dla mnie szczególne, bo moim gościem, tak się składa, akurat jest mój syn Antek. Cześć, Antek. To jest człowiek, który uwielbia życie, jest zapalonym piłkarzem i ekspertem od działań matematycznych. Antek, ile masz lat?
11.
Okej. Czy możemy porozmawiać chwilę o piłce nożnej?
Okej.
Tak? Jak długo trenujesz?
Pół roku.
Pół roku?
Ale dłużej lubię piłkę.
Dłużej lubisz piłkę, tak. Wcześniej grałeś amatorsko. Tak? Ale jak często teraz trenujesz?
3 razy w tygodniu i czasem mam mecze.
Sparingi. No właśnie. A masz jakąś ulubioną pozycję?
Prawe skrzydło z przodu.
Prawe skrzydło. Aha, okej. A jak jest z tymi zadaniami matematycznymi? Tak? Bo ja ciebie dobrze znam od wielu lat, tak? Skąd to zamiłowanie do matematyki?
Nie wiem.
Nie wiesz.
W sensie nie no, bo tak jakby wcześniej lubiłem matematykę, teraz jestem w takim wieku, że okej, jestem w niej dobra, ale nie, że ją <laughs> lubię.
Okej. Rozumiem. Czyli są pewnie rzeczy, które bardziej lubisz. Co to jest na przykład jeszcze?
WF, angielski i hiszpański.
Mhm. Mhm. A z takich rzeczy poza szkołą, co jeszcze cię pasjonuje?
Tenis, narty, rysowanie.
Mhm. No, rysowanie. No wiem, że jesteś świetnym narciarzem. Ja już nie nadążam za tobą. <laughs> Słuchaj, dzisiaj spotkaliśmy się po to, żeby porozmawiać o nieruchomościach, tak?
Mhm.
Słyszałeś to słowo na pewno, tak? Co to są nieruchomości?
No nie wiem, dom, mieszkanie, jakiś magazyn.
Mhm. A w ogóle warto mieć mieszkanie albo dom? Nieruchomości? Dlaczego?
No bo nie wiem, no bo możesz wtedy gdzie mieszkać, a jak masz taki magazyn, no to możesz go sprzedać.
Mhm.
Masz hajs.
I masz hajs. No dokładnie. A w ogóle, no żeby kupić dom, tak? No to co jest potrzebne?
No pieniądze.
Pieniądze. No prawie wszyscy mówią, że pieniądze, ale dużo?
No dużo. Znaczy no zależy jaki dom.
No, zależy jaki dom.
Też czy mieszkanie.
Tak. A gdybyś chciał na przykład sprzedać swoje mieszkanie, to jak byś się w ogóle do tego zabrał? Co trzeba zrobić twoim zdaniem?
No najpierw bym przygotował to mieszkanie do sprzedaży.
No.
W sensie, nie wiem, posprzątał tam.
Co to znaczy?
Nie wiem, jeśli bym chciał, to tam kupił meble, żeby już były.
Mhm.
No i przede wszystkim wystawić reklamę na Otodomie.
No to do mnie, no dobrze jesteś wyszkolony. <laughs> A co jeszcze można tam, co jeszcze można zrobić, żeby dobrze sprzedać, jak myślisz?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Nie wiem.
<laughs> Może udać się do specjalisty od sprzedaży.
No chyba, że się na tym znasz.
Chyba że się na tym znasz. Dokładnie. To tak jak ze wszystkim, tak? Jak coś potrzebujemy w życiu zrobić, to najlepiej udać się do specjalisty. Zgodzisz się z tym? No. A gdybyś chciał na przykład kupić mieszkanie, tak? To na co w ogóle zwrócić uwagę? Na co byłoby ważne?
No, żeby było, nie wiem, odpowiednio dopasowane, w sensie, nie wiem, wielkości, w sensie, nie wiem, jak chcesz kupić od razu z meblami, to żeby ci się podobały.
Mhm.
Dla ciebie najlepiej by było, żeby było jak najtańsze.
No pewnie. Lepiej zapłacić jak najmniej. A ty mieszkasz teraz w domu, prawda? Które miejsce w tym domu lubisz najbardziej?
Kiedyś to był salon.
No.
Najwięcej rzeczy tam robiłem. W sensie, nie wiem, czytałem książki, oglądałem telewizję, grałem na Xboxie. A teraz jest to mój pokój, bo najwięcej w nim czasu spędzam.
Mhm.
No, są lekcje online, no to na lekcjach online.
No niestety.
Czy nie, mi się to podoba.
Ty lubisz lekcje online? Serio?
No, można na przerwach grać.
<laughs> W co?
<laughs> W Minecrafta.
Aha. No i dlaczego lubisz jeszcze swój pokój?
Bo mam tam super wygodny fotel.
Mhm. No tak, fajnie jest mieć takie miejsce swoje. A gdy myślisz na przykład o takim w przyszłości, tak? O jakimś, o swoim domu czy o mieszkaniu, to gdzie w ogóle chciałbyś mieszkać? Może jakieś takie miejsce, o którym marzysz?
Londyn albo Ameryka.
Wow! O Ameryce nie słyszałem. A skąd taki pomysł? A dlaczego Londyn?
Nie wiem. Nie Nie, lubię tam być.
Lubisz tam być, tak? A jak z angielskim? Bo to się przyda w tym mieście angielski.
No to też, nie wiem, też jak dla mnie najlepsze kluby tam są, w sensie jak są ligi, jest liga angielska, Premier League, to tam najwięcej klubów, jakie lubię, jest.
Tak? Okej. No ale pytałem też o to, jak z angielskim stoisz w ogóle. Dałbyś sobie radę już tam w Londynie?
Znaczy, zależy, co bym chciał załatwić.
No.
Nie no, jeśli bym chciał sobie loda kupić, albo pójść do restauracji czy coś, no to spokojnie bym to załatwił.
Tak. To spoko. Okej. No świetnie. No a teraz załóżmy, że już wiesz, gdzie mieszkać, tak? I powiedzmy, że teraz urządzasz swój dom. To mnie bardzo interesuje, co tam w tym domu miałoby być.
I na pewno mamy dużo czasu.
No. <laughs> No tak.
A nie.
Chętnie posłucham.
Łóżko ogromne, no najlepiej tak jak ta sala.
Tak. No to ono ma, wiem, z 25-30 metrów kwadratowych. A, to można się ganiać po nim.
No, odpowiednie. Tam, nie wiem, sporo trampolin, ale takich nie takich okrągłych, takie co w ogrodzie są, tylko takie jak w Go Jumpie.
Mhm.
Jeszcze pokój gamerski, tam najlepszy sprzęt do grania nawet jest.
No.
Tam 3 monitory i takie tam. Pokój zabaw taki, że ping-pong, bilard, pufy, Xbox, telewizor na 10 metrów kwadratowych.
Mhm. Ja.
Nie wiem, jeszcze może jeszcze Xbox do tego i takie automaty do gier.
Mhm.
Jeszcze nie wiem, boisko do piłki to na pewno.
Do piłki nożnej?
Tak.
Mhm. Czyli taki orlik prywatny.
Pole golfowe. Takie pole golfowe małe.
Mhm.
Może jeszcze nie wiem, kilka kanap. O, basen.
No tak. Basen. O, lubisz pływać?
Znaczy no, nie, że szkolne basenowe zajęcia lubię, ale tak to lubię pływać.
Tak.
Jeszcze zjeżdżalnia. Miałbym taką wieżę z windą, taką dużą, najlepiej wysokości jak Burj Khalifa.
Mhm.
I wjeżdżasz windą i tam jest zjeżdżalnia i do basenu zjeżdżasz.
No cudnie. Ale to chyba nie dla tych, co mają lęk wysokości.
No byłem na Burj Khalifie, no to wiem, jak to jest.
Tak. Mhm. No to sobie myślę, że rzeczywiście w przypadku takiego domu to ta kasa rzeczywiście musiała być wielka. Nie?
No.
Ale pewnie jakiś pomysł będziesz miał na to.
No.
No. A w ogóle twoim zdaniem, nie wiem, mieszkanie, dom to jest ważna rzecz w życiu człowieka? Dlaczego?
No bo, no nie wiem, ja osobiście bym nie chciał mieszkać nawet, nie wiem, pod mostem.
Mhm.
<laughs> Takie mieszkanie też jest przydatne.
<laughs>
No nie, a oprócz tego to masz tam, nie wiem, rodzinę.
Mhm. Rodzinę masz. No właśnie, dom kojarzy się z rodziną, prawda? Gdzie mieszkamy z kimś, kogo kochamy i z kimś, z kim się dobrze czujemy. Mhm. Co jeszcze? Dlaczego ten dom jest ważny?
Nie, nie mam więcej pomysłów.
Jak myślisz? Okej. Słuchaj, czy chciałbyś coś jeszcze powiedzieć na temat swoich w ogóle marzeń dotyczących mieszkania albo domu? Czy coś ci przychodzi do głowy jeszcze może? To no?
A jeszcze garaż z kilkoma autami.
<laughs> Ja czułem, że tam coś będzie.
Taki Mustang,
<laughs>
kilka motorów, no.
No to chciałbym go kiedyś zobaczyć. Antek, bardzo ci dziękuję za rozmowę. Trzymaj się.